Cześć, z tej strony Sebastian i witam Was na kolejnej wycieczce. Dzisiaj jesteśmy na Przedgórzu Sudeckim i wybieramy się na wycieczkę, aby zdobyć jeden ze szczytów Korony Gór Polski, czyli Ślężę. Przed nami około jedenaście kilometrów wędrówki, także zostańcie z nami, zapraszamy. Dzisiaj wybieramy się na Ślężę. Jest to najwyższy szczyt masywu Ślęży, który wznosi się na wysokość siedemset osiemnaście metrów nad poziomem morza. Wycieczkę rozpoczynamy w miejscowości Sobótka i ruszamy w stronę schroniska pod Wieżycą, gdzie rozpoczniemy naszą wędrówkę na szczyt Ślęży. Trasy prowadzące na Ślężę są łatwe, przyjemnie się po nich wędruje, a przy okazji można tutaj zobaczyć naprawdę wiele ciekawych atrakcji. Ruszamy zatem w stronę pierwszego ciekawego miejsca na naszej trasie. Odwiedzimy przy okazji dwa schroniska i pokażemy Wam, co ciekawego możecie tutaj zobaczyć. Także zapraszamy, zostańcie z nami, będzie się działo, będzie co oglądać. Przełęczy pod Wieżycą ruszamy na żółty szlak turystyczny, który zaprowadzi nas na Ślężę i do domu górskiego turysty P T T K na Ślęży. Czas wędrówki na szczyt półtorej godziny. Tutaj na przełęczy pod Wieżycą możecie sobie również odpocząć i znajdziecie tutaj również ciekawą makietę całego masywu Ślęży. Pogoda dzisiaj deszczowa, ale w ogóle nam to nie przeszkadza. Zdobywamy kolejny szczyt Korony Gór Polski. Wchodzimy na Ślężę. Miejmy nadzieję, że troszeczkę później się rozpogodzi i będziemy mogli pooglądać ze szczytu jakieś fajne widoki. No to co, szukamy żółtego szlaku turystycznego i ruszamy na szczyt Ślęży.
Podchodzimy na szczyt Wieżyca, na którym znajduje się pierwsze ciekawe miejsce na tej trasie, czyli punkt widokowy, który ulokowany jest na wieży Bismarcka. Wieża ta służyła niegdyś jako punkt obserwacyjny w czasie pierwszej wojny światowej. Obecnie jest wykorzystywana właśnie przez turystów jako świetny punkt widokowy, z którego można podziwiać cały masyw Ślęży. No i niestety wieża widokowa na Wieżycy zamknięta. Szkoda, bo była okazja, żeby wejść na górę. No, następnym razem może się uda. Wstęp na ten punkt jest płatny, nie jest to jakaś wielka opłata, parę złotych za możliwość pooglądania naprawdę ciekawych widoków. No nic, ruszamy dalej żółtym szlakiem w stronę Ślęży. Tutaj już szlak jest bardziej płaski. Damy nogom odpocząć i ruszamy na kolejne podejście. Zobaczymy, co czeka na nas po drodze. Warto wspomnieć, że podczas wędrówki po Ślężańskim Parku Krajobrazowym wielokrotnie natkniecie się na namalowany na drzewie symbol niedźwiedzia. Są to oznaczenia ścieżek, które prowadzą do ciekawych miejsc związanych z kultem solarnym. Tam możecie znaleźć na przykład pozostałości wałów kultowych, czy miejsca, które związane są właśnie z tym pogańskim wierzeniem. Zbliżamy się do kolejnego mniejszego szczytu w masywie Ślęży, czyli do Bartoszka, który wznosi się na wysokość trzysta osiemdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Zanim żółty szlak zacznie się łączyć już ze szlakiem czerwonym i na szlaku, mam nadzieję, będą się już pojawiać pierwsze ciekawe atrakcje związane z kultem solarnym. Także idziemy dalej, zobaczymy, co odnajdziemy po drodze. Docieramy powolutku do miejsca, gdzie żółty szlak z Sobótki łączy się ze szlakiem czerwonym, który idzie na Sulistrowice. Tutaj malutka wiata turystyczna, można swobodnie odpocząć, nie wolno tutaj tylko palić ogniska i grilla. No to co, my wchodzimy na łączony szlak czerwono-żółty i zmierzamy w stronę Ślęży.
I mamy przed sobą pierwszy na naszej trasie pomnik kultu solarnego, czyli pannę z rybą, obok której przycupnął ślężański niedźwiadek. Niedźwiadek ten jest symbolem masywu Ślęży. Obie te rzeźby zostały odkryte w tysiąc siedemset trzydziestym trzecim roku w rumowisko, które znajdowało się tutaj obok miejsca, w którym obecnie oba te posągi są ustawione. Można tutaj zobaczyć w kamieniu wyrytą rybę. Obok niewielki niedźwiadek, który jest symbolem masywu Ślęży. Podobny niedźwiadek znajduje się również na szczycie Ślęży. Do szczytu Ślęży pozostaje nam już niespełna kilometr drogi. Jesteśmy obecnie na wysokości sześćset dwadzieścia siedem metrów nad poziomem morza. Ślęża ma wysokość siedemset osiemnaście metrów nad poziomem morza, także czeka nas jeszcze jedno ostatnie podejście w górę. Wchodzimy już na szczyt i zaczniemy już właściwe zwiedzanie. Zobaczymy, co czeka na nas na szczycie. A na pewno na szczycie znajduje się dom turysty na Ślęży, zabytkowy kościół i betonowa wieża widokowa, z której będziemy mogli pooglądać, miejmy nadzieję, piękne panoramy na całą równinę wrocławską i na Sudety. I docieramy już do szczytu Ślęży. Chodźmy zatem zobaczyć, jakie atrakcje czekają na nas na szczycie. I udało się, dotarliśmy na szczyt Ślęży na wysokość siedemset osiemnaście metrów nad poziomem morza. Kolejny szczyt Korony Gór Polski zdobyty. Także teraz pora na odpoczynek, ognisko, a potem idziemy zwiedzać tutejsze atrakcje.
Jeżeli mało wam będzie widoków, które rozpościerają się z samej Ślęży, to zachęcamy was do odwiedzenia betonowej wieży widokowej, która znajduje się około dziesięć metrów za tutejszym kościołem. Z wieży tej rozpościerają się świetne widoki na Przedgórze Sudeckie, Sudety oraz całą Równinę Wrocławską. Punkt widokowy pod Ślężą zaliczony, to wracamy teraz jeszcze zobaczyć, jak prezentuje się tutejszy kościółek i ruszamy w drogę powrotną do Sobótki. Ślęża zdobyta, kolejny szczyt Korony Gór Polski trafia już do naszej kolekcji. Także wracamy z powrotem do Sobótki. Na powrót wybieramy czerwony szlak turystyczny, który schodzi do Sulistrowiczek. Później odbijemy na czarny szlak na trakt Bolka i tym właśnie szlakiem wyjdziemy już z powrotem do Sobótki. Udało nam się odnaleźć pierwsze miejsce kultu starożytnego. Tutaj możecie zobaczyć takiej, takie oto jamy w ziemi, które były stosowane do obrzędów pogańskich. Takich miejsc na Ślęży jest naprawdę sporo, wystarczy się trochę porozglądać, idąc na przykład właśnie czerwonym szlakiem z Sulistrowiczek i na pewno nie przegapicie takich miejsc. Wycieczka na szczyt Ślęży nie należy do szczególnie długich. Można tutaj oczywiście zaplanować jakąś naprawdę długą trasę, która poprowadzi Was wokół Ślęży różnymi ciekawymi szlakami, jak szlak czarny przez Kamieniołom, czy szlak niebieski przez tutejszą Perć. Warto wspomnieć, że wejście na Ślężę to nie tylko zdobycie Korony Gór Polski, ale również Korony Sudetów i diademu polskich gór. Jeżeli na wycieczkę na Ślężę chcielibyście się wybrać z małymi dziećmi, to polecam Wam wybrać się na ten szczyt z przełęczy Tąpadła, albo tak jak my z Sobótki. Są to jedne z najłatwiejszych szlaków, które zaprowadzą Was prosto na Ślężę. A jeżeli macie ochotę na trochę bardziej górskie klimaty, trochę bardziej kameralną wycieczkę, to polecamy Wam czerwony szlak z Sulistrowiczek, którym właśnie schodzimy, lub przejście z przełęczy Tąpadła niebieskim szlakiem przez tutejszą Perć.
Tutaj na szlaku w Ślężańskim Parku Krajobrazowym mieliśmy niesamowite szczęście znaleźć rzadki okaz grzyba o nazwie palce diabła lub okratek australijski. Tak on wygląda, rośnie tutaj pod drzewem. No, wygląda naprawdę dziwnie. Tak jakby rzeczywiście palce diabła wychodziły spod ziemi. Zapach bardzo intensywny, bardzo mocny odór gnijącego mięsa. Wokół pełno much. Zostawiamy go tutaj. Niech sobie rośnie i czeka na innych turystów, żeby go mogli podziwiać. A my ruszamy dalej traktem w stronę Sobótki. Przemierzając trakt, dotarliśmy do źródła Joanny. Tutaj niewielkie źródełko wody pitnej, z którego powolutku kapie woda. Można sobie tutaj napełnić kubeczek i napić się czystej wody. W całym masywie Ślęży jest ponad sto takiego rodzaju źródeł i wypływów. Część z nich wypuszcza wodę z siebie tylko okresowo. Dlatego jeżeli znajdziecie takie miejsce, warto spróbować przefiltrowanej wody z takiego źródełka. I wracamy z powrotem na czerwony szlak, który zaprowadzi nas już prosto do Sobótki. Przed nami jeszcze jedno źródełko, które odwiedzimy i będziemy już powolutku kończyć całą wycieczkę. Wchodzimy już do Sobótki i tutaj okazuje się, że schodząc tym szlakiem ze szczytu Ślęży właśnie pokonaliśmy cztery kilometry szlakiem Camino de Santiago. Jesteśmy już z powrotem w Sobótce, więc tutaj zakończymy już naszą wycieczkę. Za nami około jedenaście kilometrów wędrówki. Zdobyliśmy jeden ze szczytów Korony Gór Polski, czyli Ślężę. Mamy nadzieję, że wycieczka ta Ci się podobała. Jeżeli tak, to zostaw nam łapkę w górę i daj nam znać w komentarzu, co podobało Ci się najbardziej. Dziękujemy Ci, że byłeś dzisiaj z nami i do zobaczenia na kolejnej wycieczce. Cześć, do zobaczenia na szlaku.